Witam wszystkich, z tej strony Jaro. A dzisiaj prezentuję wam mikrofonik. Udało mi się okazyjnie kupić. A tam za 5 dyszek, prawda? Ja to na USB. Później pokażę, jak on tam sobie nagrywa. Sam mikrofonik wygląda tak. I zrobiłem, no bo póki co tam nic nie było do niego. Normalnie ten mikrofon ze statywem, z czymś tam jeszcze, z jakimiś tam gąbkami kosztuje około 200 prawie. Także no 5 dych to tak. No, zrobiłem sobie taką samą próbę. Oczywiście zamówiłem. Dało mi się w miarę tanio znaleźć do tego jakieś właśnie takie gąbki, to tam jeszcze stojaczek. No jakoś to tam wyszło, nie? Samą rubę z gąbki, żeby osłonić ten mikrofon, bo się dowiedziałem tam gdzieś na YouTubie, że no to jest mikrofon pojemnościowy, one podobno są strasznie delikatne, także żeby tutaj syfu nie nabrać do środka mikrofonu, bo podobno czyszczenie go w ogóle jest drogie i no i nie bardzo kto to potrafi zrobić, także lepiej zainwestować i nie popsuć tego mikrofonu. Zobaczymy, jak on tam będzie sobie nagrywał przez to. No i ogólnie jak to wyjdzie. Dobra, to popodpinam wszystko i widzimy się. Widzimy się już po zmontowaniu tego wszystkiego. A jeszcze tylko tak powiem, krótko, nie pomylę się, bo to jest nazwa nie, tylko YOTO. <laughs> Sorry. No. YOTO, tak. Przez Y. No, śmiesznie to będzie wyglądać z tą gąbką, ale no dobra. To ja idę to montować. Odpalimy kompa i zobaczymy, jak to będzie. No i tak, tutaj sobie umieściłem mikrofon na kierownicy. Podpięty do kompa. Zaraz zaczynamy test. No i okej, miałem przygotowane, żeby wam puścić z innego programu, ale nagram tutaj przez program do montowania.
Tu sobie zrobimy taki jeden myk. Tutaj sobie w ustawieniach. Aha, tu jest w ogóle podbite już widzę. To jest na maksa podbite. Trochę daleko siedzę od mikrofonu. W poziomach. Weźmiemy sobie 72. Tutaj. Zobaczymy, jak będzie mnie słychać. Teraz jeszcze zrobię coś takiego. Zobaczymy. Jak będę mówił blisko, jak mnie słychać. Zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie. I oczywiście no, piszcie mi w komentarzach, jak to, czy warto ten mikrofon kupować. No i oczywiście no, sub, łapka mile widziane. No i możecie wspierać też kanał, jeśli macie taką chęć. Linki są w opisie kanału chyba. No i na stronie kanału też są. Znaczy na stronie, no jak wchodzicie na kanał, to tam są odpowiednie linki u góry. Też do strony kanału. Ale skupmy się na razie na mikrofonie. No jak to wychodzi, zaraz zobaczymy. Z powrotem umieszczam tak jak był. I teraz jak? No dobra, zobaczmy, jak to wyszło. No i teraz jak mnie słychać przy tej nastawie. Jestem z jakieś 30 centów od mikrofonu. Myślę, że będzie dobrze, tak na 70%, czyli troszkę poza połową czułości mikrofonu przy tej odległości. Na 100% nie ma co nastawiać, bo tam będzie później łapał jakieś szumy z wentylacji z kompa czy coś takiego. No myślę, że chyba nie był to strzał w stopę z mojej strony. Tam no parę pierdółek musiałem jeszcze dokupić tam się w międzyczasie udało mi się tam jakiś stojak pod mikrofon zdobyć, jakieś gąbki, coś tam jeszcze w miarę tanio. Także no zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Ogólnie chyba mikrofon nie jest złej jakości, bo z tego co widzę, to jest już taka półka trochę wyższa, bo to normalnie tak jak gdzieś tam widziałem też na Allegro, to komplet taki kosztuje około, no zaczyna się już z tej półki około 200 zł taki mikrofon. Ja kupiłem okazyjnie używkę za 5 dych.
Czyli no, myślę, że było warto. Nie wiem, jak waszym zdaniem. Oceńcie, jak mnie teraz słychać, czy to warto, czy się opłaca tako, no, do takiego, no w sumie do okazyjnych tam nagrań na YouTube, na jakichś tam, nie wiem, może prób wokalnych trochę. Powiedzcie, czy wy zdecydowalibyście się na taki mikrofon. I no ogólnie, jakie są wasze wrażenia na temat tego mikrofonu? Czy po prostu warto było wydać tą kasę? No, oczywiście, no, przy uwzględnieniu tego, że to była okazja, tak? No, 5 dych za taki mikrofon, który naprawdę kosztuje minimum, no mówię tak, no się zaczyna, to już ta półka jest cenowa do 200 zł, a no lepsze są nawet, to jest mikrofon pojemnościowy, a lepsze wahają się nawet do 600 zł i w górę, także no ten no, normalnie widziałem gdzieś tam na Allegro w komplecie za chyba 160 zł, jak nie więcej. Także to jest, no mówię, taka półka już trochę wyższa klasa. Także to trzeba mieć też na względzie, że to nie jest taki super, super tania półka. O, tak powiedzmy. Także no, piszcie w komentarzach, jak wy uważacie, czy po prostu korzystaliście, no może korzystaliście, to już wiecie, jak to wygląda. A czy skorzystalibyście po prostu z takiego sprzętu? No i no, tak jak mówię, czy to generalnie nie jest utopienie kasy. Zwłaszcza, że to jest mikrofonik na USB, czyli można sobie tak generalnie mówiąc wpiąć do kompa, do laptopa, do czego tam się podoba. Nie trzeba jakiejś karty muzycznej stosować, żeby sobie go używać. Po prostu no, całą elektronikę, cały przetwornik ma już w sobie, także no za to jest wielki plus. Chociaż są mikrofony, że można sobie podłączyć i po USB, i po zwykłym jacku. No ale to już jest inna para kaloszy. Zależy, co kto woli, do czego kto chce mikrofon wykorzystać, tak? No dobra, to byłoby na tyle i oczywiście no, zachęcam do subskrypcji.
I no, łapkujcie oczywiście. Klikajcie dzwonek, żeby być na bieżąco. No i wspierajcie. Dzięki. Do miłego.